Do świąt Bożego Narodzenia pozostał już niewiele ponad miesiąc. Przygotowania do nich rozpoczęły się więc także w Kielcach. Od kilku dni centrum miasta przystrajane jest gwiazdkowymi ozdobami. Pracownicy Rejonowego Przedsiębiorstwa Zieleni i Usług Komunalnych ich montaż rozpoczęli od ulicy Sienkiewicza.
W następnej kolejności przystrojone zostaną latarnie przy ulicach Mickiewicza, Kapitulnej, Warszawskiej oraz Czerwonego Krzyża. Ozdoby świąteczne znajdą się również na Placu Artystów i przede wszystkim rynku.
Na rynku stanie tradycyjna choinka. Iluminacją świetlną udekorowana będzie fontanna na Placu Artystów. Zawieszone zostaną bombki i stroiki. W centrum Kielc pojawią się również ozdoby wolnostojące.
Nie zabraknie również figur, takich jak anioły czy bombki i bramy świetlne. Będzie również tradycyjnie fotel. Ten fotel, który mieszkańcy bardzo polubili i świadczy o tym to, że chętnie na jego tle wykonują sobie zdjęcia, które wrzucają później do mediów społecznościowych.
Montaż ozdób świątecznych potrwa do 4 grudnia.